Nie, no to jest beznadziejne, Czarek, nie!
Kochani, tu rozczarowani, czyli Czarek czaruje i Just Edi Show, którego teraz nie ma. Jestem w szkole, są właśnie lekcje, dlatego będę mówił trochę ciszej, ale bardzo dużo osób się mnie pyta, jak łączę szkołę i w ogóle te wyjazdy, magię i to wszystko. No i bywa tak, że no, czasami mnie nie ma w szkole, ale mam na to sposób. W zasadzie zobaczcie jaki. Proszę pani, mogę się usprawiedliwić?
Proszę.
Proszę bardzo. To za ostatni tydzień, jak mnie 2 dni nie było i w ogóle za miesiąc tam.
A co ty chcesz usprawiedliwić, jak ty mi dajesz pusty notes?
Jak to Alma mama podpisała, że przecież to jest mój podpisany.
No ale tutaj nic nie ma w nim. Widzisz?
Nie no, zaraz.
Weź się ogarnij.
Nie, zaraz, zaraz, zaraz. No bo może... Mama, no nie, zaraz, raz, dwa... Może teraz.
Jak może teraz? No zobacz, że przecież tutaj nic nie ma.
Proszę zobaczyć. Nie no.
Czarek!
<laughs>
Nie, no to jest beznadziejne, Czarek, nie!
O, nie no.
No niech ci będzie, już ci usprawiedliwię, wiesz co?
Nie no, no proszę mnie usprawiedliwić normalnie.
Cały dzienniczek godzin usprawiedliwiony, dobrze. Zostawię sobie i wpiszę.
Dobra, dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
O nie, pani się nie kapnęła. Do widzenia! W ogóle klasa była wtajemniczona normalnie. O nie. Nieźle było, naprawdę, lubię szkołę. Wow, takiej reakcji pani się naprawdę nie spodziewałem. Słuchajcie, dlatego jeżeli będzie 10 tysięcy łapek w górę, automatycznie nagrywam film, jak sobie czaruję w szkole i jak wygląda od kuchni klasa teatralna. A jeżeli chcecie być na bieżąco, bo w każdą sobotę i środę wpadają odcinki, zasubskrybujcie nasz kanał koniecznie i wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. I koniecznie wbijcie na nasze media społecznościowe, jak Snapchat, proszę bardzo, tutaj. Tam wstawiamy cały czas filmiki z tego, jak sobie czarujemy na mieście, spontaniczne akcje i jak dostajemy frytki w maku na przykład. A tutaj jest Instagram, rozczarowani, tam trochę ambitniejsze zdjęcia, także zapraszam serdecznie. To byli rozczarowani. Finalnie.
Będę w telewizji na YouTubie.
Tak.
Mamo, Gosiu, pozdrawiam ciebie na tym odcinku.
<laughs> No właśnie, no atmosfera sprzyja nam.